Ty patrzcie, gdzie deptasz.
Po tym parku, do którego
Zaraz, bo ja mam czołg tutaj. Idziemy wykąpać pieseły? Idziemy na plażę. Zróbcie sobie przerwę, chłopaki. Zastanawiałeś się kiedyś nad własną elektrownią słoneczną? Jeśli tak, to ten materiał jest dla Ciebie. Nazywam się Jacek Mędrala. Przemierzyłem Polskę wzdłuż i wszerz, aby porozmawiać z klientami firmy Columbus o ich instalacjach fotowoltaicznych. Jak zmieniły się ich rachunki za prąd? Jakie mieli obawy, zanim zdecydowali się na instalację? Za chwilę się tego dowiemy. Zapraszam. Dziś odwiedziłem Dobieszowice, gdzie mieszka Katarzyna wraz z rodziną. Nasza klientka postawiła na darmową energię ze słońca i już nie musi wiedzieć, ile kosztuje kilowat. Z kolei dla córek Katarzyny duże znaczenie ma ekologia. Dziewczyny na wzór mamy, która postawiła na odnawialne źródła energii, chętnie podejmują inicjatywy na rzecz środowiska. Jakie? Zapraszam na kolejny odcinek serii Zasilani Słońcem. Widzę, że tutaj dookoła jest w ogóle zielono. Idziemy w ogóle nad jeziorko.
Tak.
Dbacie o tą naturę tutaj wokół domu? Nie wiem, jak dziewczyny, jak widzicie śmiecia na ulicy, to zbieracie?
Zbieramy.
No i pięknie.
Miałyśmy taką akcję, że właśnie poszłyśmy na spacer z psami, standardowo jak codziennie praktycznie. I patrzymy, a tam naprawdę wysyp masy śmieci. No i stwierdziłyśmy, że po prostu pójdziemy to posprzątać. No i zebrałyśmy, co się dało w ręce i wyrzuciłyśmy to po prostu do kosza. No ale straszny widok, jak tak po prostu jest zaśmiecane nasze środowisko, w którym tak naprawdę my codziennie żyjemy, przebywamy i od tego zależy tak naprawdę nasza przyszłość. No co?
A jak to wygląda u was? Bo jesteście młodymi osobami i czy ta ekologia faktycznie jest czymś, co będzie w waszej przyszłości tak na stałe? Czy będziecie zwracać na wszystko uwagę? Czy idziecie po prostu z trendami, które akurat wchodzą na rynek? Jak to u was jest?
Myślę, że na pewno będziemy dbać o to, żeby planeta jako tako była czysta, ale no nie wszyscy nasi rówieśnicy i koledzy.
Zdaję sobie po prostu sprawę, jak to jest ważne.
Tak.
Myślę, że 3/4 całego po prostu, całej świadomości, jak ważna jest planeta, jak ważne jest niezaśmiecanie i chociażby tak mała rzecz jak recykling, bo to nie jest dużo.
Mhm.
Może pomóc nam w przetrwaniu, może pomóc naszym kolegom, nie wiem, mrówkom, biedronkom, żeby sobie żyły, żeby, nie wiem, drzewa nam dawały tlen. Do tego jest po prostu istotne, czyste to środowisko.
Po drodze mijaliśmy kilka domów, które mają założone instalacje, ale tego nie jest jeszcze tak dużo tutaj. Chyba to nie jest takie modne jeszcze, prawda?
Ja muszę powiedzieć tak, że na moim dachu tej instalacji nie widać, a jest. I ja się chyba specjalnie nie rozglądam.
Mhm.
Ja myślę, że może jest jeszcze za mało kampanii, które propagują tego typu rozwiązania i jest to potrzebne. Natomiast może też niewiele ludzi zdaje sobie sprawę z tego, że ten wydatek, który trzeba ponieść na tą inwestycję, to jest wydatek, który bardzo szybko się zwraca.
A powiedzcie mi, jakie było wasze pierwsze zetknięcie z firmą Columbus? Jak to się w ogóle wydarzyło, że się Columbus pojawił u was?
Zadzwonił bardzo miły pan. Przedstawił się i umówił się na spotkanie. No i w zasadzie to był pierwszy przedstawiciel z firmy, która zajmuje się instalacją fotowoltaiczną, który przyjechał na spotkanie.
Mhm.
Mówię poważnie. I przyjechał w terminie i na godzinę. <laughs> Poświęcił mi bardzo dużo czasu, bo ja miałam bardzo dużo wątpliwości związanych.
Ale przepraszam, to było tak, że wy byliście zainteresowani i szukaliście, czy po prostu ktoś się znienacka zgłosił?
Tak. Ktoś się znienacka zgłosił. I myślę, że to wynikało z tego, że gdzieś tam myśleliśmy o tym, żeby taką inwestycję zacząć, ale nigdy nie było na to czasu, żeby się nad tym pochylić i faktycznie te nasze gdzieś tam plany sfinalizować. Natomiast w momencie, kiedy przyjechał pan i powiedział mi, jak to wygląda, na czym to polega, ile to kosztuje i jakie są wymogi techniczne przy montażu, no to w zasadzie byliśmy gotowi za tydzień podpisać umowę.
Mhm. Mhm. Czyli ekspresowo.
Ekspresowo.
Czyli dobrych handlowców mamy.
Tak, muszę powiedzieć nawet, że bardzo.
Bo to już słyszę nie pierwszy raz, że ludzie chwalą naszych handlowców, ale to chyba w tym siła, że oni są rzetelni i tak potrafią wytłumaczyć wszystko laikowi.
Tak, ten sam pan zresztą, to już na moją prośbę, przyjechał do nas po raz drugi, zupełnie niedawno i szacował koszty kolejnej inwestycji w postaci pompy ciepła. Tak.
To życie płynie tak, jak płynęło do tej pory, tylko teraz bez stresu. Może przyjdą jakieś wielkie rachunki, prawda?
<laughs> Tak, tym bardziej, że aktualnie ceny energii na giełdzie osiągnęły maksymalne ceny, a ja o tym nie myślę.
No.
Dla mnie to jest ogromny luksus.
No właśnie.
Ja muszę powiedzieć, że jestem z tego powodu szczęśliwa, że nie muszę o tym myśleć.
I tak często pytam naszych klientów, czy wiedzą, ile kosztuje kilowat jeden prądu.
Teraz?
Tak.
Nie wiem.
No właśnie. No właśnie.
Ale nie potrzebuję tego wiedzieć.
No właśnie.
No właśnie, i to jest chyba piękne, co?
Ja się tym kiedyś zajmowałam, teraz mnie to nie interesuje. Natomiast wiem, że faktycznie podwyżki planowane są ogromne i gdy my zastanawialiśmy się, kiedy nam się zwróci ta inwestycja, to nie braliśmy pod uwagę aż takich podwyżek.
Mhm. A nie wiadomo, czy jeszcze to wszystko nie pójdzie.
Nie wiadomo. Ja myślę, że ta tendencja zwyżkowa jednak będzie cały czas.
Gdybyś ty, nie znając się do końca na tym wszystkim, bo nie musisz, nie masz takiej potrzeby, miałabyś swoim rówieśnikom powiedzieć, dlaczego warto.
Mhm. Mhm. Tak, jeszcze nie. Dlaczego warto?
No.
Pytanie adekwatne?
Albo jakby na przykład sąsiad podszedł do płota i powiedział: Nina, po co wam to? To co byś mu powiedziała?
Bo to... Ja uważam, że robimy to po to i dbamy po to o planetę, żebyśmy mogli później na niej żyć. Żyć to jedno, być zdrowi, żebyśmy mieli przede wszystkim czym oddychać. To się właśnie wszystko wiąże z tym, żebyśmy mieli jak żyć.
Ekologia.
Tak, ekologia. Jeżeli nie będziemy mieli drzew, to nie będzie fotosyntezy, nie będzie tlenu. Nie będziemy mieli czym oddychać, no i nasz żywot się skończy.
Mhm.
Nasz, jak i zwierząt, wszystkich organizmów, które potrzebują tlen.
A nie ma co ukrywać, tej przyrody jest coraz mniej. Pani Katarzyna już myśli o kolejnych inwestycjach w czystą energię. Tym razem będzie to powietrzna pompa ciepła, która razem z fotowoltaiką na jej dachu stworzy prawdziwy duet idealny. Ja wyruszam w dalszą podróż. W kolejnym odcinku odwiedzę Niepołomice i Tomasza, który również postawił na darmowy prąd ze słońca. Co było jego motywacją? Dowiemy się już niebawem.